Dzień dobry, witajcie serdecznie. Mamy cały fanmade całego odcinka siedemdziesiątego czwartego. Ostatnio oglądaliśmy pierwszą część, tu jest cała część, więc zaczynamy. Zostawcie lajka i być może tak będzie wyglądać historia siedemdziesiątego czwartego odcinka. Jesteśmy bardzo blisko premiery. Na razie nie mamy nowych przecieków, ale wkrótce prawdopodobnie je dostaniemy. Boom zapowiedział, że nowy odcinek będzie dostępny w maju, więc liczymy na to, że jeszcze do końca maja mamy dziewięć dziesięć dni, więc naprawdę jeszcze niewiele poczekamy, myślę. Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie. No i zostawcie lajka, subskrybujcie, lecimy z tym. Słuchajcie, powiem wam szczerze, że myślę, że może coś być na rzeczy, tak jak tutaj w tym odcinku, bo on taką jest przepowiednią tego, co się stanie. Cześć Konkowiec, cześć Tomek, cześć Maciek, cześć Rejsu, Mateusz, witajcie wszyscy serdecznie. Będziemy sobie oglądać ten fanmade'ik. Mam nadzieję, że wam przypadnie do gustu. Oczywiście możemy sobie go też nagrać, więc jak najbardziej lecimy z tym tematem. Ty, co on jest? Czemu on sobie włożył to w ten? Nie rozumiem. Ty, jak G-Man w ogóle dziwnie wygląda. Patrzcie, jakie ma teraz działko na rdzeniu. Cześć wszystkim. Ty, a Tytan T V Man jest zielony teraz. O lol. Wiecie co, no prawdopodobnie będzie tak, że Tytan T V Man doścignie G-Mana i będą walczyć, a nagle pojawi się Astro Toalety, które powstrzymają jakby tę walkę między G-Manem a Astro, a T V Manem i oni razem jakby połączą siły albo coś w ten deseń, tak mi się wydaje. Także zobaczymy sami, jak to wszystko będzie wyglądać. Natomiast, o kurde, natomiast G-Man to naprawdę jest, potrafi wszystko. Cześć Banan, potrafi przeżyć wiele ciosów, naprawdę. To jest niesamowite. O kurde. Ty, widzieliście to? Jasny gwint. Właśnie Astro Toaleta odrzucił tego T V-Mana, Tytana. Szkoda, że nie wiemy, co oni mówią. Nie jest tutaj, napisów nie ma. Szkoda, bo ten Tytan T V Man mówi, musielibyśmy od tyłu otworzyć ten odcinek, a to jest raczej uciążliwe, nie? To by było ciężko.
Patrzcie, G-Man tu się ogarnia, otrzepuje i wstaje. Ty, jaki on ma aparat dziwny, nie? A, bo on ma te umiejętności sekretnego agenta. No tak. Cześć Maria, witaj. Cześć Tomek, Kasia, Dynia, witajcie. Tutaj Banan i Dynia też jest. I on co, ucieka, czy co? Cześć Dorota, witaj, witaj. Cześć Agnieszka. Cześć Kapix. Cześć Marty, Martyna. No właśnie, tu są takie walki, że jasny gwint. Cyk go tutaj, leżeć było, panie. Nie ma takiego bicia i cyk go tam. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, moich widzów. Bardzo się cieszę, że tu jesteście. Subskrybujcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujcie, nie subskrybujecie. Mam też wiele innych kanałów, także warto odwiedzać. No i poleciał, ty. I go nie ma. Pa, pa. Patrzcie, tu jest jakby pokazane to... Okej, to jest, to jest oryginał i to się jakoś w ten połączy prawdopodobnie, nie? To jest oryginał. I to będzie jakby kontynuacja, nie? Okej, zaraz to zobaczymy. A, co by było jeśli... A to, by, i to jest co by było jeśli... E... O kurde, jakie ulepszenie! Jezus Maria, jaki laser dostał. Ja cię gwiżdżę. O kurde, ale go zmiotło z planszy. Jasny gwint, ty. To by było, co by było jeśli, ty. Ej, ten, to jest nie... Pa, jak się ten czołga, ja cię gwiżdżę. No przecież wy z nim szans nie macie, on was rozwali, no właśnie. Ja cię gwiżdżę. O Jezu, ty, głośnika zostaw, ty. Co to jest? Camera Woman. O, ty, patrzcie, ten jest tu. Jaka walka, ja cię gwiżdżę, ty.
Ty nie mówcie, że go w końcu pokonają. Muszą, tu się astro toalety pojawią na bank, nie ma szans. No wła- ty wbił mu, <laughs> wbił mu nóż tego głośnika. No ale nie mówcie... No nie, no bez przesady, że astro toaleta pomoże G-Manowi. Na pewno nie. Cześć Dawid. Nie ma szans, że oni połączą siły. Aha, no właśnie, będą razem walczyć. Co tu się dzieje, jaka rozpierd... Ty, czemu on... Co jest, ty? Ej, co to było teraz? To jest następna scena, to się powtarza, nie? Zauważyli, że żadna kobieta jeszcze nie została ani razu zniszczona, no pewnie tak się, tak zostanie. Tak zostanie. Ty, ale ten fanmade był fajny, powiem wam szczerze, ten drugi. No to mamy końcówkę, to jest siedemdziesiąty czwarty, nie? To jest trójka, cały odcinek. Cześć Alastor. Brawl Stars będzie może później. Kurka, fajny fanmade był, ten drugi był mega. Ocencie sami w komentarzach, napiszcie, która ta fanowska wersja była lepsza. Mi się wydaje, że ta druga, więcej się działo. Mega fajnie, to pozytywnie oceniam. Bo to już mamy chyba, to jest oryginał, siedemdziesiąt trzy, nie? Cześć wszystkim, siema, siema, witajcie. No właśnie, tutaj mamy siedemdziesiąty trzeci. Zobaczymy, w siedemdziesiątym czwartym na pewno zobaczymy, co się z tymi ludźmi stało, nie? Jakie tam są wydarzenia.
Wait, stop blasting.
Kurde, fizykę miałem i nie wiedziałem, a Lastor, nie wolno na lekcję się spóźniać.
Right.
No, nieładnie. No i to był siedemdziesiąty trzeci, nie? Tu też jest jakiś fanmade z tego, co widzę. Ale to jest jakiś dziwny ten. A, to wi- A, to widziałem już, to, to akurat widzieliśmy. Powiem wam szczerze, że ten drugi, ten tu, całkiem niezły. Naprawdę. I ten G-Man jak wygląda ulepszony z tymi kontenerami. Ale jeszcze dwóch kontenerów brakuje, bo tam było w sumie sześć, nie? Także kozacko wygląda.